Witamy wszystkich. Ja, Daniel Junior i Daniel Senior jesteśmy na spacerze w Dolinie Będkowskiej. Chcieliśmy nagrać ten materiał w celu ogłoszenia drugiego sezonu naszego podcastu opartego na historiach taty w Detroit, Ósma Mila, historię bramkarza. Tata, co myślisz? Cieszysz się?
Powracamy do Was po tym, jak zostawiliście tyle miłych komentarzy pozytywnych. Wręcz czuję się zobligowany, żeby to zrobić na prośbę niektórych osób. Już 2 lata ludzie czekają na to i dajecie o tym znać dobitnie. Nawet w ostatnim twoim filmiku, jak byłeś u Winiego, ktoś się zapytał, a gdzie ósma mila i kontynuacja, także
Praktycznie pod każdym postem, pod każdym filmikiem, w wiadomościach prywatnych zawsze ktoś spyta, gdzie są historie taty, więc od lat już prosicie, zostałem w międzyczasie mężem, ojcem, więc byłem trochę zajęty, tata też, ale wracamy. Czytaliśmy wszystkie komentarze. Mam nadzieję, że nie odeszliście i zostajecie z nami na tę podróż, bo będzie naprawdę ciekawa. Mamy też dobre wieści, że tym razem w profesjonalnym studiu chcemy nagrać drugi sezon. Jeszcze nie nagrywamy. Natomiast 2026 wracają historie bramkarza. Na początku, w pierwszej kwarcie 2026. Będziemy już nagrywać w styczniu. Materiały będziemy wypuszczać, Q&A's będą. Produkcja będzie na jeszcze wyższej skali, żeby te historie miały po prostu, one zasługują na to. To chcę powiedzieć. Czego mogą się ludzie spodziewać w tym drugim sezonie? Tak krótko.
o ostrych klimacików, historii, które się w głowie nie mieszczą w naszym świecie, w naszej polskiej rzeczywistości. Dużo patologii, dużo <laughs> przemocy, ciężkich klimatów. Na pewno ciekawe postacie się pojawią i ciekawe opowieści.
Ten materiał, który teraz oglądacie, będzie publikowany prawdopodobnie na moim głównym kanale, ale również na Daniel Lalewicz kanale. Ten podcast był publikowany na Daniel Lalewicz, czyli moim starym kanale. W tym roku odpaliłem nowy kanał, Angielski z Danielem. Jeszcze nie jesteśmy pewni, gdzie podcast trafi. Być może, że w ogóle założymy nowy kanał entirely, żeby umieścić podcast.
Może to będzie kanał taty. Jeszcze tego nie wiemy. Natomiast z czasem poinformujemy Was i wszystko będzie jasne. No co, chcemy jeszcze Wam życzyć wesołych i spokojnych świąt, bo mamy teraz okres świąteczny, więc odpoczywajcie, spędzajcie czas mile z rodziną, z najbliższymi. Tata, chcesz im życzyć spokojnych świąt?
Tak, wesołych, spokojnych świąt, spełnienia wszystkich marzeń, aby wam się wiodło, aby wam zdrowie dopisywało. I widzimy się zregenerowani, silniejsi w 2026 roku, gotowi na nowe wyzwania.
Let's go!
Let's go!